Prezydent Andrzej Duda, człowiek niesamowicie memogenny, czego dowodem są setki, a nawet tysiące memów z nim w roli głównej. Wydaje się, że jest on o wiele bardziej memiczny niż pozostali prezydenci Polski. Człowiek mem, który swój tytuł zawdzięcza mimice oraz swoim bardzo często nietypowym zachowaniem. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najpopularniejsze memy z prezydentem Andrzejem Dudą, które związane są z grami, filmami, serialami, wojskiem oraz y, wspomnieniami ze szkoły. Na początek mała rozgrzewka i kilka świetnych, losowych memów. Kiedy czytasz, jak Polactwo żre się, oto która partia jest lepsza. Pamiętacie tego dzieciaka z memów? To on teraz. Świetna ta konstytucja, ciekawe jak się kończy. Jarosław Kaczyński zapewnił mnie, że nie jestem od niego zależny. I ja mu wierzę. pięćset złotych na każde dziecko? Tłumaczę państwu, że w ramach swoich kompetencji mogę się o to tylko pomodlić. No i proszę, podziałało. Kiedy babcia pyta, czy masz jakąś sympatię, a ja im na to załatwię obniżenie podatków. Kiedy kobieta chce, żebyś ustąpił jej miejsca w tramwaju, a ty udajesz, że jej nie widzisz i patrzysz się przez okno. Kiedy puszczasz ją przodem tylko po to, żeby popatrzeć na jej tyłek. Kiedy mama mówi, żebyś zapauzował C S a, a ty tłumaczysz, że nie da się zapauzować gry online.
Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Będzie mandacik pięćset złotych, ale ja mam dopiero osiem lat. Jak wyjdziesz, będziesz miała osiemnaście. Gratuluję panu wielkiego zaangażowania w uprawianie sportu i poświęcenia się treningom mimo panującej pandemii. A dziękuję bardzo, panie Robercie. No bez kitu ci mówię, prezydentem jestem. Kiedy wiesz, że twoja memiczność da ci drugą kadencję. Osobiście znam osoby, które zagłosowały na prezydenta Andrzeja Dudę tylko po to, żeby wciąż powstawały na jego temat memy. Z jednej strony wydaje się to bardzo złą informacją, ale z drugiej strony przynajmniej nie zabraknie mi materiału na polityczne memy. No co ty, Andrzej, nie rób sobie jaj. Nie odmacha, ma przybite ręce. Kiedy na festynie ciocia dała ci chorągiewkę, żebyś był grzeczny, ale budka z lodami ciągle cię rozprasza. Kiedy kasjerka w Biedronce pyta cię o dowód, a ty tydzień temu skończyłeś osiemnaście lat. Zwykły chrom i tryb incognito. Cesarz Andrzej Duda obserwujący wielki pożar Rzymu, rok sześćdziesiąty czwarty, koloryzowane. Chciałbym, żeby ktoś na mnie tak patrzył jak Duda na kurka. Kiedy żona kazała ci przywitać gości, ale słyszysz, jak szwagier woła na jednego. Kiedy zabrałeś babci dowód, żeby nie głosowała na PiS. Fucha jest spoko, ale trochę dużo podpisywania. I wtedy moja córka mi mówi, że jej nowy facet jest prywaciarzem. Premier Morawiecki tylko na początku tak zareagował. Jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek politycznych memów, to powinniście wiedzieć, że premier Morawiecki, lekko mówiąc, nie toleruje prywaciarzy. Kiedy rzuciłeś na tacę czekoladowe dwa złote, czy chodzi pani lodówka? To lepiej niech ją pani łapie, bo zaraz ucieknie. Kiedy jesteś upalony jak świnia, a ziom wyciąga kolejnego gibona. Andrzej Duda z zaciekawieniem otwiera tajemniczą puszkę. Laboratorium Wuhan dwa tysiące dziewiętnaście. Kiedy przyjedzie do ciebie Angela Merkel, a nie masz pomysłu na przywitanie. Andrzej żartował. Oni żyją. W zasadzie jeśli by niczego nie kupować, to ceny są normalne. Dobra, ostatni zjazd i mogą zamykać. Kiedy Niemiec podaje ci rękę, a ty udajesz, że nie widzisz. Przenieśmy się teraz w czasie, w przeszłość, do czasów, kiedy prezydent Andrzej Duda był zwykłym chłopcem i chodził do szkoły. Internauci przedstawili w memach, jak mógł wyglądać typowy dzień w szkole obecnego prezydenta Polski. Kiedy przesadziłeś z żartami i facetka wywala cię z klasy. Kiedy podczas wycieczki zrobiłeś rozpierdol w autobusie i facetka posadziła cię obok siebie. Kiedy ten fajny, bogaty dzieciak z klasy w końcu pozwala ci się z nim trzymać. Kiedy mama wraca z wywiadówki i masz nadzieję, że nie będzie kary na komputer. Kiedy wychodzisz z matury ustnej i ziomki pytają, czy było trudno, a ty już wiesz, że nie zdałeś. Kiedy wszyscy wchodzą już do sali, a ty na ostatnią chwilę wkuwasz przed egzaminem gimnazjalnym. Ziomek patrzący, czy facetka nie wraca, ja dopisujący szóstki w dzienniku. Kiedy po wywiadówce i solidnym laniu wziąłeś się za siebie i pokazujesz pani zadanie domowe, które odrobiłeś pierwszy raz w życiu. Kiedy facetka wybiera do odpowiedzi twojego kolegę z ławki. Kiedy facetka zapomniała o zadaniu, ale klasowy konfident jej przypomniał. A więc mówisz, że zeszyt ci się skończył i musiałeś założyć nowy. Też mieliście w zeszycie od religii, jakby to powiedzieć, dziwne rysunki? I zawsze przed kolendą przepisywaliście zeszyt, ewentualnie wyrywaliście ostatnie kartki? Kiedy spotykasz szkolnego łobuza, ale jesteś z mamą, więc nic ci nie może zrobić. Kiedy facetka wysłała cię do dyrka i cała klasa chce wiedzieć, co się odjebało. Kiedy ten dzieciak ze starszej klasy powiedział, że nauczy cię palić. Kiedy ziomek kabluje przy całej klasie, ale ty wiesz, że ma wpie... po lekcjach. Kiedy z pieniędzy klasowych zniknęło dwadzieścia złotych i musisz bronić skarbnika, bo przepiłeś z nim tę kasę. Kiedy nauczycielka każe ci się pogodzić z klasowym konfidentem. Kiedy słyszysz, że facetka ma grypę i odwołują wam dwie ostatnie lekcje. Kiedy chłopak, który ci się podoba, zapyta, czy dasz spisać zadanie domowe. Kiedy tata podwozi cię pod szkołę nowym samochodem. Gdy z ziomkiem nabroiliście i nauczycielka wysłała was do dyrektora. A dyrektor grozi tobie i twoim kumplom, że czeka was wydalenie z liceum i to zaraz przed maturą za <clears throat> złamanie szkolnego regulaminu. Kiedy pani cię przepytuje, a ty nie znasz odpowiedzi, ale udajesz, że się zastanawiasz. Kiedy na wycieczce szkolnej w autokarze mówisz wszystkim, że masz flachę. Gdy w szkole pani spyta, kto zaczął bójkę. Kiedy odjebałeś Taką akcję, że po wszystkim dyrektor uściskuje ci dłoń. Kiedy przeszkadzałeś na lekcji i facetka kazała ci przyjść na jej miejsce, skoro jesteś taki mądry. Kiedy siadasz z najlepszym ziomkiem w ławce i już wiecie, że zrobicie na lekcji imbę. Kiedy mama nie chce ci podpisać usprawiedliwienia, więc idziesz do prezydenta, bo on podpisuje wszystko. Gdy facetka bierze cię do tablicy, nic nie umiesz, ale wykręcasz się żartami. Gdy wychowawczyni każe ci się pogodzić ze szkolnym łobuzem. Kiedy to ty zacząłeś bójkę, ale facetka to jemu kazała przeprosić. Kiedy wychowawczyni na szkolnej wycieczce pyta, co to za szklana butelka w plecaku. Akurat na moich wycieczkach to często nauczyciele mieli jakieś szklane butelki w torbach. Nauczyciel wybierający osobę z obecnych do odpowiedzi, ty właśnie wychodzący do toalety. Kiedy nauczyciel boi się, że masz koronę, więc musisz pisać maturę przed szkołą. Kiedy do szkoły przychodzi twój starszy brat, żeby się rozmówił ze szkolnym chuliganem. Kiedy jesteś nowy w klasie i nikogo nie znasz. Kiedy facetka jakimś cudem przepuszcza cię do następnej klasy. Kiedy facetka z W F-u kazała przynieść białą koszulkę i jako jedyny ją posiadasz. Kiedy kumpel z ławki poszedł do kibla i zostawił otwarty zeszyt. Kiedy byłeś pewien, że dostaniesz tróję, ale po cichu myślałeś o czwórce, ale okazuje się, że dostałeś jedynkę. Kiedy ustawiłeś nauczycielowi gołą babę na tablecie przy całej klasie. Raz na jakiś czas rozkręcałem wszystkie długopisy nauczycielowi od fizyki i ładnie rozkładałem mu je na biurku. Ewentualnie wyciągałem wkład z długopisu i przy sprawdzaniu obecności zawsze był zdziwiony, że pstryka długopisem i nic się nie dzieje. Facet był wyjątkowo zabawnym i wyrozumiałym nauczycielem. Kiedy zgrywasz cwaniaka przy szkolnym łobuzie, bo mama stoi tuż za tobą. Kiedy facetka każe wam podać ręce na zgodę, ale obaj wiecie, co będzie za garażami. Kiedy próbujesz ściągać od klasowego kujona na egzaminie. Kiedy facetka pyta, gdzie masz pracę domową. Nauczyciel, może powiedzcie, co was tak śmieszy, to cała klasa się pośmieje. Ja z ziomkiem. Prezydent Polski jest również zwierzchnikiem sił zbrojnych. Nie powinno więc dziwić, że powstało wiele memów, w których wykorzystuje się zdjęcia prezydenta Andrzeja Dudy trzymającego broń, czy rozmawiającego z żołnierzami. Doskonale. Rozpocząć likwidację gimnazjów. Świetna akcja, panowie, ale to nie ten Wałęsa. O, jaki ładny ten grzyb nad Berlinem. Panie prezydencie, zostaliśmy otoczeni. Znakomicie. Teraz możemy strzelać we wszystkich kierunkach. Mariusz, mieliśmy zrobić tylko rundkę rządową kasą. Nie wspominałeś nic o Guantanamo. Kiedy wbijasz do baru i bierzesz to samo co zwykle. Gdy zdajesz sobie sprawę, że takiego błotnika już nie dostaniesz. Ja ci dam, Andrzeju, nie denerwuj się. Gdy tylko ty wiesz, że to misja samobójcza. Chłopaki, coś zabawnego mi przyszło do głowy.
Macie koordynaty na Brukselę? Powiem wam to, co zawsze mówił mi tata. Macie bojowe zadanie. Gdy proszą cię, żebyś wysiadł z czołgu, a ty już wiesz, czym będziesz wracał do domu. Kiedy opowiadasz ekipie o sztuczkach z parasolem. Temat parasola zostawiłem na kolejny odcinek. Uwielbiam ciepło fali uderzeniowej o poranku, gdy widzisz, jak w jednej chwili zniknął Sosnowiec. Co pan czuł, kiedy pierwszy raz strzelał pan do niewinnych cywilów? Odrzut. Uwielbiam zapach napalmu o poranku. Prokuratura? Dajcie spokój. Mam lepszy pomysł. Kurwa Mariusz, trzymaj mnie. Chuj obchodzi palancie jakaś konwencja genewska. Od tego mamy kurwa prawników. Wszystko fajnie, ale dlaczego na dziobie zamontowaliście mortadelę? Kiedy nikt na mnie nie patrzy? Kiedy wszyscy na mnie patrzą. Zrób tak zdjęcie, że niby mój. Tu pan naciska i kończą protestować. Jak to kurwa konwencja genewska tego zakazuje? Oczywiście nie mogło zabraknąć memów z filmów, seriali czy gier, gdzie główną rolę gra prezydent Andrzej Duda. Prezydent Duda dokonuje inspekcji Armii Klonów. Planeta Kamino, listopad dwa tysiące piętnasty.
Kostka Horadrimów, którą posiadasz, to wielki skarb.
Dobra, pożartowaliśmy. Gdzie jest Son Goku? Witaj, Gandalfie, jednak przeżyłeś spotkanie z Balrogiem. Lord Duda umieszczający mroczny znak swoim śmierciożercom. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Kiedy zdajesz sobie sprawę, że borowcy cię okłamali i to nie są igrzyska śmierci. I żeby to wyglądało na wypadek, panie czterdzieści siedem. Tak, oczywiście, rozumiem, tak. Pan prezydent się wyjeździł. Pani Krysiu? Można ogłaszać trzecią falę. Jutro wieczorem zadzwonią do ciebie chłopaki z YouTube'a. To pranksterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Andrzej Duda otwiera uroczyście turniej Mortal Kombat. Tak wzywam śmierciożerców. Jarosław Kaczyński przybywa na spotkanie z Andrzejem Dudą, by rozmawiać o reformie sądownictwa. dwa tysiące siedemnaście koloryzowane.
Nie uważam, że naszym chłopakom brakuje luzu, kapujesz?
To pana koniec, panie Anderson. Dobra, dostaniesz medal, ale z tym Balrogiem to tak ledwo, ledwo dałeś radę. Tożsamość potwierdzona. Witaj, panie Wayne.
Hello there.
Wykuty z najlepszego mithrilu w głębinach Khazad-dûm w latach drugiej ery. Przebije każdy pancerz, panie prezydencie. Jest to zaiste hojny dar, Gimli, synu Gloina. Kiedy masz najgorsze itemy, ale pierwszy łapiesz flagę przeciwnika i teraz cały team musi cię chronić. Gdy dotrzesz na miejsce, wrzuć pierścień do wulkanu. Kiedy słuchasz prezydenta Dudy, który mówi, że jeżeli tylko zobaczy, jak jego koledzy robią jakieś rzeczy, które nie służą społeczeństwu, to będzie wobec tego protestował. Patrz, Agata, to ten z Kevina.
Down the hall and to the left.
I w dniu ślubu mojej córki prosisz, bym sprzedawał kamienicę? Kiedy w czasie przemówienia się przejęzyczysz i niechcący wypowiesz kod z G T A. czterdziesty szósty turniej Mortal Kombat uznaję za zakończony.
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Świetnie. Kiedy armia klonów będzie gotowa do ataku? Kiedy dowiadujesz się, że Krajowa Rada Notarialna apeluje o nienazywanie prezydenta Dudy notariuszem, ponieważ jak twierdzi jest to krzywdzące zarówno dla samej instytucji notariatu, jak i polskich notariuszy. Mamy także oryginalne okładki do gier i filmów G T A San Andreas, G T A Vice City oraz podobna okładka z G T A pięć. Jest nawet świetna grafika do G T A Poland. Call of Duty, a tutaj z trochę innej perspektywy. Andrzej Duda World Ski Racing. Część druga gry The Last of Us. Okładka do filmu Furia autorstwa Górskiego. Okładka do filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Są również sceny z udziałem prezydenta Andrzeja Dudy z filmu Hobbit oraz ze starych Gwiezdnych Wojen, chyba z części Powrót Jedi. Na koniec zostawiłem memy odnośnie tego, co dzieje się z takimi śmieszkami jak ja, którzy robią sobie bekę z bardzo licznych memicznych zdjęć z prezydentem Andrzejem Dudą. Gdy kazałeś zebrać wszystkich śmieszków na poligonie. Andrzej Duda nadzoruje rozstrzeliwanie śmieszków w Puszczy Białowieskiej, marzec dwa tysiące szesnasty. Gdy śmieszek wsiada do samochodu, w którym podłożyłeś bombę. Prezydent i jego ludzie oglądają egzekucję śmieszków. Memy upaństwowić, śmieszków rozstrzelać. W tym miejscu dwudziestego października dwa tysiące szesnastego roku Andrzej Duda kazał rozstrzelać śmieszków. Kiedy zaczynają czytać listę egzekucji na dziś, a prezydent patrzy na ciebie dziwnym wzrokiem. Słabo się palą ci twórcy memów, panie prezydencie. Podlej więcej benzyny. Śmieszek, który robił o mnie memy, mieszkał naprzeciwko cmentarza. Teraz mieszka naprzeciwko domu. Kiedy śmieszki w pociągu wciąż myślą, że to tylko przesiedlenia. Memy z prezydentem Andrzejem Dudą oceniam na dziewięć na dziesięć. Jeśli to nagranie zniknie z YouTube, a razem z nim cały mój kanał, to może to oznaczać, że ocena była za niska i odwiedzili mnie smutni panowie w garniturach. To tyle w dzisiejszych politycznych memach. Jeśli znacie jakieś ciekawe memy lub sami takie memy tworzycie, to możecie mi przesłać do nich linki na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.